Snajper jest w drużynie, co? Czy nie? To słychać podnoszenie broni.
Microphone activated.
Ty, Karol.
To jest pytanie.
Jednego masz przed B po lewej. I drugi długą biegnie, drugi długą biegnie, zaraz ci wejdzie B S.
Ty, ty co ja robisz?
No W H odpaliłem, bo da się <laughs> dla B S-ów. I drugi C T.
Serio kurwa wchodzisz?
<laughs> No da się, ale wyłączam, wyłączam już, bo nie było.
Jest S V, H i coś tam, Bella, nie.
Yy... C L... Patrz, czekaj.
I na pięć dajesz to.
Yy, to, to na piątkę i widzicie przez ścianę normalnie jak napierdalają. Ale ty, kurwa. O, dobra, myślałem, że nie da się wyłączyć tego. Nie, on miał,
Microphone muted.
Sprawdzę, nie?
miał cztery H P, więc wiedziałem, że nie wygra, dlatego odpaliłem.
A ja wyobraź sobie potem bana dostajesz do <laughs>
Ej, kurwa, działa mi!
Ta, może kurwa zagram, nie?
w mecie.
Microphone activated.
Ej, ciągle haksuje, kurwa!
To mów gdzie są, jest dolny?
Dobra, już nie.
Długo mają dwóch.
Microphone microphone activated.
O kur...